Witam. Przyleciał do mnie gołąbek obcy jakiś, znaczy no nie mój. Pokażę tego gołąbka z numerem telefonu. Rozmawiałem przed chwilą z właścicielem. Zadzwoniłem na ten numer, który ma tam na nodze. Widać, o, teraz go może widać, ładny gołąbek. Rozmawiałem, mówił, że mu zginął chyba na próbnym locie na wiosnę. Gdzieś się, nie wiem, albo błąkał, albo ktoś go trzymał. Bardzo ładny gołąbek. Ładny, zadbany, lotka ma całe. Jedną ręką spróbuję go jakoś pokazać. Może się uda telefon tu podwiesić. Nie wiem, jak go pokazać. Tak spróbujemy troszkę. Zresztą jak poleci, będzie widać. I właściciel powiedział, żebym go wypuścił. Jesteśmy teraz no dość spory kawałek od domu. Do swojego domu gołąbek ma tak mniej więcej 200 km. Ładny, siwy z białym. Pokażemy okolice. Tu nie ma żadnych domków w pobliżu, znaczy no tam są, ale to jakieś kawałek dalej. I z powrotem auto. Tak. I gołąbek tutaj mamy. Puszczamy gołąbka. I gołąbek leci do domu. Poleciał. Tam ziemię. Zobaczymy, czy dojdzie do właściciela. Nawraca. Leci tu, ponad nami poleci. Tam go widzimy. Powinien lecieć na wschód, no w tej chwili. Znaczy jeszcze krąży, czyli nie wiadomo. Gdzieś tu zaczęło mi zaleciał. Wychyli się. O, jest tutaj. Tam. Robi kółka. Właściciel coś wspominał, że go już od chyba na próbnym locie mówił na dorosłe, czyli gdzieś maj. Teraz mamy sierpień, czerwiec, lipiec, sierpień, 3 miesiące go w domu nie było. No zobaczymy, czy do niego powróci.
Na razie krąży w kółko. Nie wiem, czy to widać na telefonie. Wzbija się coraz wyżej. Teraz mamy niedzielę rano. Tu po cieniu widać. Tam jest zachód, on powinien iść no mniej więcej prosto na wschód. Nadal krąży. Wieczorem ten pan zadzwoni. Zobaczymy, czy gołąbek doszedł. 200 km to myślę, że spokojnie powinien dojść. Jeszcze krąży w kółko. No już go prawie, że nie widać. Dobra, to wieczorem czekamy na telefon. Czy gołąbek się znalazł? A jeszcze zawraca, jeszcze w tę stronę poleci. Dobra, już go nie widać.